Droga Kucerino, pozwól mi przypomnieć, że pozyskanie klienta to dopiero początek naszej wspólnej podróży. Oprócz tego, że zaufał Ci i zainwestował swoje zarobki w nasze produkty, ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że kluczem do sukcesu jest utrzymanie trwałej relacji. Zadowolony klient, który czerpie korzyści z naszych produktów, będzie skłonny kontynuować zakupy u nas. Często popełnianym błędem wśród sprzedawców jest zaniedbywanie swoich klientów, bombardując ich tylko wtedy, gdy jest okazja do zaprezentowania nowych produktów. Taka postawa może sprawić, że klient poczuje się wykorzystany i zirytowany. Aby się wyróżnić, musimy przyjąć inne podejście. Najpierw wyrażamy wdzięczność naszemu klientowi, następnie, gdy tylko otrzymamy potwierdzenie, że otrzymał produkt, kontaktujemy się z nim, aby sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Zachęćmy ją do korzystania z produktu i poinformujmy nas, jeśli napotka jakiekolwiek problemy. Zaprośmy ją do zapisania się na naszą listę WhatsApp, aby otrzymać trzydzieści pouczających przepisów w ciągu pierwszych trzydziestu dni. Po dziesięciu dniach zadzwońmy do niej, aby upewnić się, że z powodzeniem korzysta z produktów. Po dwudziestu dniach skontaktujmy się z nią ponownie, aby zaprosić ją na kolejną lekcję gotowania organizowaną przez naszą grupę w kolejnych dniach. Takie podejście, oprócz tego, że sprawi, że klient poczuje się dopieszczony
I chroniony, może pozytywnie wpłynąć na jego dalszy wybór produktu. Jeśli jednak nie ponowi zakupu, nadal możemy być zadowoleni, że wykonaliśmy naszą pracę profesjonalnie.